Część pierwsza. Bajka o zaufaniu. Utrata zaufania. Dawno, dawno temu w wiejskim domu państwa Bednarskich mieszkały zwierzęta. Kotka Kicia i pies Burek. Nie żyły ze sobą w zgodzie. Każde z nich miało ku temu swoje powody. Głupkowate zachowania Burka i jego brak dbałości o higienę drażniły kotkę. Psu z kolei nie podobało się, że Kicia była taka wybredna i zawsze zadzierała nosa. Kiedyś Burek tak się rozpędził, że dla zabawy zagonił ją na drzewo. Nigdy mu tego nie wybaczyła. Parę razy Kicia pokazała Burkowi swoje ostre pazurki. Od tamtej pory starał się jej unikać. Poza tym powszechnie wiadomo, że koty żyją z psami, no właśnie, jak pies z kotem. Zarówno Kicia, jak i Burek słyszały od swoich rodziców wiele przerażających historii na temat zażartej i odwiecznej wrogości pomiędzy obydwoma gatunkami. Pewnego dnia Burek, niechcący, nadepnął kotce na ogon. Kicia odwróciła się i zaatakowała nieuważnego psa, przejeżdżając mu pazurami po pysku. Burek warknął i rzucił się z zębami na kotkę, która próbowała ratować się skokiem na stół. Niezbyt jej się to udało. Pazurki wbiły się jej w obrus i kotka zaczęła się zsuwać, a z nią cała zastawa. Stół dopiero co nakryto do obiadu. Wszystko to spadło teraz na podłogę, rozbijając się z głośnym hukiem. Do jadalni wbiegła pani Bednarska z najmłodszym dzieckiem na ręku. O nie, co za bałagan, zawołała. Przestraszony mały Jaś rozpłakał się, wydając z siebie żałosne, rozdzierające uszy dźwięki. Do pokoju wpadła 7-letnia Kasia. Co się stało? Spytała. Na końcu dołączył do nich pan Bednarski z twarzą poczerwieniałą z gniewu. Dość tego! Krzyknął, a Burek i Kicia czym prędzej czmychnęły z jadalni. Jeśli nie nauczycie się żyć razem, to was wyrzucę! Wszystkie zwierzęta! Zawołał za nimi gospodarz. Mówiąc wszystkie zwierzęta, pan Bednarski miał na myśli także pozostałych trzech mieszkańców domu. Papugę Arę, chomika Halę i złotą rybkę Wirka. Głośno wypowiedziane ostrzeżenie dotarło do wszystkich. Ton pana Bednarskiego jednoznacznie wskazywał, że naprawdę wprowadzi swoją groźbę w życie. Już od dłuższego czasu miał dość bałaganu, jaki robiły Burek i Kicia. Tym razem miarka się przebrała. Oczy Kasi napełniły się łzami. Tatusiu, nie! Proszę, nie wyrzucaj zwierzątek!
Pan Bednarski przykucnął i spojrzał córce głęboko w oczy. Kochanie, nie chcę się ich pozbywać, ale musimy im ufać i wiedzieć, że potrafią się dobrze zachowywać. Jeśli dalej będą ze sobą walczyły i rozbijały nasze naczynia, będziemy musieli się z nimi pożegnać. Ale tato, zaczęła Kasia. Ojciec ma rację, weszła jej w słowo pani Bednarska. Jeżeli chcą stanowić część naszej rodziny, to muszą się dostosować do naszych zasad. Musimy mieć do nich zaufanie. Ale jeżeli się tego nauczą, to będą mogły zostać? Spytała zapłakana Kasia. Tak, ale tylko wtedy, gdy przestaną wszczynać bójki, zapewnił ją ojciec. Wiekowa i mądra papuga z powagą potrząsnęła głową, a następnie otworzyła dziób. Ludzie usłyszeli jedynie skrzeczenie, natomiast wszystkie zwierzęta dokładnie zrozumiały jej komunikat. Wszyscy zbieramy się na naradę w salonie dokładnie o północy. Obecność obowiązkowa. To jest sytuacja nadzwyczajna. Wieczorem, przygotowując się do snu, pani Bednarska przeprowadziła poważną rozmowę z mężem. Kochanie, pies i kot naprawdę dzisiaj narozrabiały. Ale twoja reakcja wydaje mi się nieco przesadzona. Czy coś jeszcze się stało? Pan Bednarski westchnął i usiadł. W pracy nie wszystko idzie po mojej myśli. Miałem dziś spotkanie z szefem. Oznajmił, że nie ma pewności, czy zajmuje odpowiednie stanowisko. Co chciał przez to powiedzieć? Wyjaśnił, że jest rozczarowany moim brakiem zdolności do samodzielnej pracy. Stwierdził, że nie ma czasu, aby wykonywać pracę za siebie i za mnie. To musiało cię naprawdę dotknąć, zauważyła żona. Oczywiście, na tym stanowisku mam wiele nowych zadań i pracuję bardzo dużo. Denerwuje mnie to, iż oczekuję, że od razu będę pracował pełną parą. Mógłby przynajmniej poświęcić mi nieco uwagi i wskazać ludzi, którzy mi pomogą, skoro on sam nie ma na to czasu. Nie możesz z nim o tym porozmawiać? Spytała pani Bednarska. To nie będzie łatwe, potrząsnął głową jej mąż. Twierdzi co prawda, że drzwi do jego gabinetu są zawsze otwarte, ale umówienie się z nim na spotkanie to nie lada sztuka. Wygląda na to, że to kwestia zaufania. Ten sam problem mamy z naszymi zwierzętami, powiedziała z uśmiechem kobieta. Tak, stres w pracy, chaos w domu. Jestem między młotem a kowadłem, roześmiał się gospodarz. Dziękuję, że mnie wysłuchałaś, kochanie. Muszę się zrelaksować podczas tego weekendu.